Cześć, z tej strony Dominik Wrzosek z FlexiProject i w dzisiejszym odcinku chciałbym Wam pokazać, jak działają uprawnienia do systemu FlexiProject, uprawnienia projektowe oraz też licencje użytkowników. W tym celu mam otwarte dwa okna w różnych przeglądarkach, gdzie na jednym oknie jesteśmy zalogowani na pana Daniela. Jest to użytkownik z uprawnieniami administratora systemu, a w drugim oknie mamy zalogowanego Dominika, dla którego będziemy zmieniać uprawnienia i będę pokazywał właśnie na żywym organizmie, jak te uprawnienia się zmieniają. Aby zarządzać w ogóle uprawnieniami użytkowników, tymi globalnymi, ale też na początku dodawać w ogóle użytkowników albo usuwać ich z aplikacji, to z, trzeba mieć dostęp do tej administratora systemu i pojawia się tutaj zakładka administracja, użytkownicy. W tym miejscu możemy dodać nowego użytkownika, wystarczy kliknąć dodaj, podajemy adres mailowy i wysyłamy zaproszenie. Po wysłaniu zaproszenia taki użytkownik ma siedem dni na utworzenie konta w aplikacji. Z poziomu maila po prostu podaje, klika w maila, podaje imię i nazwisko oraz hasło, którym będzie logował się do aplikacji. Domyślam się, że jeżeli macie Państwo dostęp do aplikacji, to w taki sam sposób też musieliście założyć konto. To co ważne, nowo dodany użytkownik z automatu otrzymuje licencję darmową. Tak jak tutaj widzimy, jest nadana licencja darmowa. Co ta licencja darmowa daje użytkownikowi? O tym tutaj zawsze przypominam na początku w czasie szkoleń, że jeżeli użytkownik został dodany, a chcemy, żeby jednak wykonywał szerszy zakres uprawnień, to należy zmienić mu uprawnienia, czyli po prostu po dodaniu użytkownika wpada on tam na listę i na końcu wiersza mamy opcję licencję i uprawnienia i w ten sposób zmieniamy licencję i uprawnienia tego użytkownika. Natomiast tutaj przelogujmy się na Dominika i zobaczmy tak naprawdę, jaki on ma tutaj dostęp. Jeszcze odświeżę, bo mam tutaj załadowane poprzednie uprawnienia. Użytkownik z licencją darmową ma widoczne tylko i wyłącznie ma widoczną jedną zakładkę, to są zakładka, to jest zakładka zadania. I tutaj widzimy listę zadań, które są Do niego przypisane do wykonania. Ten użytkownik może przejść w szczegóły, natomiast jedyne, co może zrobić, to jest edytowanie tego zadania jako wykonanego, niewykonanego oraz też zmiana postępu. Możemy na przykład powiedzieć pięćdziesiąt procent. Taki użytkownik nie może ani dodawać komentarzy, ani dodawać załączników. Kolejny poziom uprawnienia też jest bardzo mocno połączony z licencją i to jest licencja standardowa, czyli tutaj zmienimy Dominikowi teraz licencję na standardową, więc przechodzę, zmieniam. Zarówno licencja darmowa, jak i standardowa z góry mają narzucony pewien poziom uprawnień. Klikam zapisz, przeskakuję do drugiego okna, odświeżymy tutaj i zobaczymy, co się stanie. Pojawiają nam się dodatkowe zakładki, chociażby takie jak projekty i czas pracy, ale jeżeli chodzi o same zadania, ten użytkownik ma już szerszy zakres, jeżeli chodzi o pracę na tych zadaniach. On może chociażby zmieniać daty, dodawać opis, dodawać komentarze, dodawać załączniki, może w pełni pracować na tym zadaniu. On jest tak jakby administratorem tego zadania, czyli tutaj ta licencja pozwala nam głębiej pracować na tych zadaniach do nas przypisanych. Kolejna rzecz to jest lista projektów, czyli jeżeli <clears throat> mamy i tutaj zobaczymy, że w naszej organizacji jest całkiem spora lista projektów, załóżmy jest tutaj dwa, cztery, sześć, jedenaście projektów, ten użytkownik nie widzi wszystkich projektów, widzi tylko i wyłącznie te projekty, do których <clears throat> jest przypisany i nie ma też możliwości tworzenia nowych projektów. Jeżeli wejdziemy dla przykładowy projekt, tutaj też równolegle będziemy wchodzić, nawet będziemy widzieli siebie, że pracujemy równolegle. Taki użytkownik z licencją standardową ma dostęp do harmonogramu, ale to jest na poziomie podglądu, czyli on nie może edytować harmonogramu tam, gdzie nie jest właścicielem zadania, czyli ja tutaj, jeżeli jest załóżmy zadanie pana Tomasza, to mogę jedynie otworzyć to zadanie, ale wszystko na tym zadaniu mam zablokowane.
Natomiast mogę zarządzać po prostu swoimi, swoimi zadaniami w pełni. Czyli tutaj funkcjonalność po prostu podglądu i w taki sam sposób też mamy podgląd do ryzyk, do produktów oraz też dostępny jest tutaj dla takiego użytkownika czat wewnątrz projektu. No i dodatkowo też licencja standardowa pozwala użytkownikom na rejestrację czasu pracy na zadaniach. Stąd tutaj pojawia się zakładka czas pracy. Przechodzimy dalej, wracamy do uprawnień i kolejny poziom to już jest licencja pełna, czyli ta licencja standardowa najlepiej sprawdza się dla członków zespołów projektowych, a licencja pełna to już tutaj sami decydujemy, ten zakres jest bardzo, bardzo duży. Po zmianie licencji pojawia nam się lista, gdzie możemy definiować, jaki jest poszczególny zakres uprawnień. I na razie zostawimy to. Tak naprawdę na samym początku ta licencja pełna przy minimalnych uprawnieniach, ona niewiele będzie różniła się od licencji standardowej, czyli jeżeli ja tutaj odświeżę ekran, to tak naprawdę niewiele nam się tutaj zmieni. Cały czas będziemy widzieli te poszczególne elementy, które mieliśmy. Ale wróćmy do listy projektów. I teraz do, do tych uprawnień, które są dostępne. Pierwsza rzecz, którą tutaj widzimy, do zakładki projekt Dominik Wrzosek jest przypisany jako uczestnik, czyli ma wgląd tylko do tych projektów, do których on jest przypisany. Tak jak pokazywałem wcześniej, on nie widzi wszystkich projektów. Kolejny poziom, gdzie tutaj ostrzeżymy użytkownikowi, to jest kreator, czyli on nadal widzi tylko i wyłącznie projekty do siebie przypisane, ale już może tworzyć nowe. Czyli jeżeli ja tutaj znowu odświeżę ekran, pojawia się mi przycisk dodaj nowy projekt. Ten użytkownik nie widzi wszystkich tych jedenastu projektów, widzi tylko sześć projektów, czyli połowę, prawie więcej nawet niż połowę, ale może już tworzyć nowe projekty. To jest najczęściej wykorzystywane uprawnienie dla kierowników projektów, chociaż to też zależy od organizacji, ale żeby kierownicy już mogli sami sobie zakładać projekty, ale nie widzą tych wszystkich dostępnych w organizacji. Ale znowu, po przejściu dalej na projekcie uprawnienia są uzależnione od uprawnień projektowych. Te uprawnienia projektowe za chwilę pokażę. Kolejna rzecz to jest podgląd, funkcjonalność podglądu, zakładka podgląd.
Tutaj jeżeli to odświeżymy, to tracimy tak jakby możliwość dodawania nowych projektów, ale zaczynam widzieć wszystkie projekty. I też to, co jest istotne, po wejściu na projekt ja mam dostęp do wszystkich zakładek na poziomie podglądu. To jest rola projektowa, która jest wykorzystywana najczęściej dla członków zarządu, gdzie te osoby nie powinny nic edytować, ale do wszystkich projektów w pełnym zakresie powinny mieć dostęp. No i ostatnia rola, <clears throat> czy poziom uprawnienia dla zakładki projekty, to jest administrator, czyli to jest osoba, która ma najsilniejsze uprawnienia do projektów, czyli tutaj widzimy wszystkie projekty, na wszystkich projektach mamy pełny dostęp administracyjny, możemy wszystko zmieniać i też dodatkowo tutaj pojawia się zakładka szablony. Osoba z uprawnieniami administratora może tworzyć szablony projektowe. I przed tym uprawnieniem Państwa przestrzegam, żeby zwracać na to uwagę, że jeżeli użytkownik ma dostęp w, jako administrator do zakładki projekty, to może edytować wszystkie projekty w pełnym zakresie. Kolejne zakładki to tutaj ma już dwupoziomowy dostęp, czyli brak dostępu jest albo funkcja administratora, no i możemy to rozszerzyć. Na przykład mogę powiedzieć, że Dominik Wrzosek ma mieć dostęp administratora do portfeli, do raportów i do zasobów. Klikam zapisz, odświeżę ekran, no i tutaj odpowiednie zakładki, te, które nadałem, pojawiły mi się po lewej, po lewej stronie. Wracamy do uprawnień. Też mamy możliwość przypisania grupy uprawnień. Na przykład jeżeli tutaj wrócę do minimalnych uprawnień, mamy pewną grupę, czy ustaliliśmy sobie, że kierownik projektu albo jest jakaś, nie wiem, grupa tutaj powiedzmy analityków ma otrzymywać jakiś zakres uprawnień. Żeby nie klikać za każdym razem, mogę tutaj w zakładce grupy stworzyć taką grupę uprawnień i powiedzieć, że analitycy, jeżeli zostaną przypisani do grupy, no to z automatu mają mieć portfel projektowy i raporty. I mogę też z tego poziomu przypisać użytkownika. Tutaj jest drugie konto Dominika Wrzoska, żeby tutaj Państwa nie myliło. Patrzymy na to konto z awatarem.
Po prostu przypisuję go do grupy i on wtedy otrzymuje pewien zakres uprawnień i nie mogę w przypadku przypisania do grupy zmienić na mniejsze uprawnienie. Mogę podwyższyć, czyli tutaj mamy tak jakby zbiór uprawnień wynikających z grupy, ale też moich indywidualnych. Grupa na przykład nie daje dostępu do zasobów, a ja tutaj rozszerzyłem dostęp do zasobów czy też do projektów. No i wtedy zgodnie z tymi ustawieniami tak użytkownik będzie widział swoje zakładki. No i ostatnia rzecz w ramach tych uprawnień to są, to jest funkcjonalność administratora systemu. Mogę nadać użytkownikowi wszędzie prawa administratora do wszystkich zakładek, ale on wtedy nie będzie widział tej zakładki administracja. Jeżeli nadam, tutaj przełączę administratora systemu, to taki użytkownik ma pełny dostęp do aplikacji i też, tak jak tutaj było to widoczne, na każdej zakładce pojawia się poziom administratora, czyli ta osoba ma wgląd do wszystkich elementów i może wszystkim zarządzać, ale przede wszystkim ma dostęp do listy użytkowników i do ustawień systemowych. Tutaj też pojawiają się często pytania a propos zarządzania użytkownikami, co jeśli usunę użytkownika z organizacji. W przypadku usunięcia z organizacji taki użytkownik jest po prostu, po pierwsze, jest zabierany dostęp tego użytkownika do, do, do systemu, on nie będzie mógł się zalogować, natomiast on w wielu miejscach, jeżeli był przypisany do jakiejś roli, do zadania jako właściciel, dodał komentarze, on będzie po prostu przekreślany, będzie dla nas to informacja w systemie, że ten użytkownik już nie pracuje, ale jest cały czas trzymana jego historia, więc w ten sposób możemy widzieć elementy, gdzie są użytkownicy usunięci i nie należy się bać tego, że jak usunę, to się traci cała historia. Po prostu ci użytkownicy będą przekreśleni. I też jeżeli chcemy znaleźć użytkowników usuniętych, to należy po prostu przefiltrować tą listę. Tutaj klikamy pokaż usuniętych, no i wtedy, tak jak Państwo widzicie, tutaj e, pojawiają nam się e, takie przekreślone, e, przekreśloni użytkownicy. Kolejna rzecz, czyli tutaj pokazuję Państwu zakres uprawnień globalnych do systemu, to są uprawnienia lokalne, czyli nadawane na projekcie. Aby to też pokazać, tutaj wyłączymy Dominikowi prawo administratora systemu, więc Wyłączymy, odepniemy też od grupy i damy minimalne uprawnienia, jakie są, czyli tu albo niech może kreator zostanie. Więc w taki sposób globalnie zarządzamy i to też będzie część taka wspólna trochę, że uprawnienia globalne będą nad uprawnieniami projektowymi. Jeżeli ktoś jest administratorem, on z góry dostanie dostęp do danego projektu, będzie mógł wszystko edytować. Ale mamy właśnie Dominika, który no nie ma takich uprawnień. Daliśmy tutaj opcję kreatora. I aby zarządzać jego uprawnieniami na projekcie, przechodzimy do projektu. Kliknijmy sobie tutaj na wdrożenie systemu I T do raportowania zarządczego i mamy na samym końcu ustawienia i uprawnienia. To, co jest ważne, tutaj są wypisani wszyscy użytkownicy, którzy w jakikolwiek stopniu mają dostęp do tego projektu. Zwróćcie też Państwo uwagę, że tutaj będą chociażby wypisani administratorzy systemu, którzy niekoniecznie muszą pełnić jakąś funkcję na projekcie, ale z racji tego, że są administratorami systemu, oni mają wgląd do tego projektu i żebyśmy byli świadomi, oni będą tutaj wypisani. Jeżeli ten użytkownik, Dominik Wrzosek, nie ma licencji, nie ma licencji darmowej albo standardowej, to możemy zarządzać też jego uprawnieniami na projekcie. No i tutaj podobnie tak jak było w tych globalnych, mamy wypisane zakładki, harmonogram, budżet, ryzyka, produkty i zgodnie z tymi uprawnieniami użytkownikowi wyświetlają się poszczególne funkcjonalności. Na razie jest dostęp do harmonogramu produktów i ryzyk na poziomie podglądu. Jeżeli przejdę do tego projektu, a jeszcze tutaj odświeżymy ekran, bo mieliśmy prawa administratora, to pojawiają mi się tutaj tylko te trzy zakładki. No jeżeli chcę powiedzieć, że tutaj OK, podgląd do budżetu, podgląd na przykład do zasobów i do karty projektów, tylko do tych rzeczy, klikam zapisz, odświeżamy ekran, to dokładnie z tymi zakładkami i na takim poziomie uprawnień tutaj użytkownik będzie miał dostęp. Więc jeżeli jesteście Państwo administratorami projektu, to w zakładce ustawienia i uprawnienia te uprawnienia możemy zmieniać. Warto tutaj jeszcze dodać jedną rzecz, a mianowicie te uprawnienia też mogą zostać nadane poprzez rolę projektową, czyli w administracji, w ustawieniach systemowych możemy definiować, jakie są role projektowe w systemie. Jeżeli chodzi O role projektowe, to jest jedna domyślna rola projektowa, to jest kierownik projektu. Natomiast resztę ról projektowych tworzycie Państwo sami. No i załóżmy, że mamy sponsora projektu. Tworzymy tutaj poprzez przycisk dodaj, dodajemy sponsora i mówimy, jaki dostęp ma mieć ten sponsor po dodaniu do projektu. No i tutaj mówię, że podgląd, podgląd i zmienimy, że wszędzie ma ta osoba otrzymać po prostu podgląd do, do projektu. Klikam zapisz i teraz jeżeli ja przypiszę jakiegokolwiek użytkownika jako sponsora projektu, to ona otrzyma dany zestaw uprawnień. Czyli tutaj przejdziemy do informacji, mamy nawet sponsora projektu, odświeżymy jeszcze uprawnienia Dominika, albo może je na samym początku zminimalizujemy, aby była pewność, że zadziałało no, nam to tak, jak chcieliśmy. Czyli tutaj zabierzemy dostęp do części zakładek. Tych zakładek będzie mniej, dokładnie. Wracamy i aby rolę projektową nadać, możemy to zrobić przez kartę projektów, możemy tutaj w informacji role projektowe. Widzimy, jest już Włodzimierz i Daniel przypisani jako sponsorzy. Ja po prostu wybieram Dominika Wrzoska, zapisuję zmiany i teraz ten użytkownik, podobnie jak było z grupami globalnymi, otrzymuje podgląd do wszystkich tych zakładek z racji na funkcję sponsora projektu. No i teraz jeżeli odświeżymy ekran, to taki użytkownik dostaje wszędzie podgląd, no i podobnie jak w przypadku tych globalnych uprawnień działa tutaj to, że możemy podwyższyć na wyższe uprawnienia indywidualnie. Mogę powiedzieć, że w harmonogramie ktoś jest administratorem, ale nie mogę zmienić na niższe uprawnienia. E, czyli też oprócz tych wynikających z grup, z roli projektowej mogę, mogę podwyższać uprawnienia użytkownikowi. E, myślę, że to tyle. E, mam nadzieję, że, że te uprawnienia były dla Was zrozumiałe. Jeżeli nie, to dajcie znać w komentarzu, co było niezrozumiałe. To postaramy się nagrać po prostu kolejny filmik, w którym wytłumaczymy Wam te niejasności. Dzięki wielkie i do usłyszenia.